Pan Junior twierdzi, że umawialiście się na więcej.
Ale nie umawiałam się, że wojna będzie. Dwukrotnie mi obroty spadły.
Jak ci połamie ręce, to spadną bardziej.
Wszystko oddam z procentem, tylko dajcie mi tydzień.
Pan Junior nie jest bankier, tylko uczciwy człowiek. Płacisz w terminie, masz ochronę. Nie płacisz!
Pomocy!
I czego się drzesz, głupia? Co, rycerz na białym koniu się uratuje?
Prawie.
Nie mieszaj się, siwy, nie twoja sprawa.
Won mi stąd, ale już.
Słuchaj no, może masz dwa miecze, ale nas jest czterech.
Ta, czterech, żeby ściągnąć haracz z jednej praczki. Chyba nie mam się czego bać.
Nie byłbym taki pewien.
Wiedźmin da wam popalić!
Zabićcie go od tylca!
Draki! Ej, jak to? Wróciłeś. Nie wiem po co. Najpierw mówisz, że bronić będziesz, a potem bierzesz nogi za pas. Psi, też mi bohater! Lepiej by było, gdybyś się w ogóle nie wtrącał. Może bym się z tymi bandziorami jakoś dogadała, tak? Cały dobytek w drobny mak rozwalili.
Nie przesadzaj, niczego ci nie obiecywałem.
No wy mężczyźni zawsze tak mówicie. A potem na kobietę spada radzenie sobie ze skutkami. Eh, no nic. Przeniosę się do Oxenfurtu i profesory muszą gdzieś prać kalesony.
Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie. Mogę cię tylko przeprosić.
Przeprosić, przeprosić. A co mi po twoich przeprosinach, jak cały interes przepadł?
Nie wiem, czy mnie pamiętasz, ale kiedyś już się spotkaliśmy.
Nie. A, czekaj, czekaj, poznaję. Ty jesteś ten wiedźmin, co go prawie trafiłam doniczką, jak... No...
Jak wyprowadzałaś Jaskra przez balkon. Właśnie w jego sprawie przychodzę. Won mi stąd, ale już.
Słuchaj no, może masz dwa miecze, ale nas jest czterech.
Ta, czterech, żeby ściągnąć haracz z jednej praczki. Chyba nie mam się czego bać.
Nie byłbym taki pewien.
Wszystko we krwi, wszystko. Tyle roboty i na nic.
Nie ma za co, naprawdę.
Przepraszam. Nie zrozum mnie źle, jestem wdzięczna, ale... Dorobek życia. Wszystko przepadło.
Spokojnie, spierzę się.
Pewnie, że się spierze. Trzeba tylko je w białym occie namoczyć. Ale nie o to chodzi. Junior mi nie wybaczy. Albo sama zwinę interes, albo puszczą mi go z dymem.
Przepraszam, nie zdawałem sobie sprawy.
Taki już los kobiety. Mężczyźni balują, a nam się obrywa. No nic. Przeniosę się do Oxenfurtu. I profesory muszą gdzieś prać kalesony.
Vespula ma teraz nową ochronę.
Tak? Niby czyją?
Króla żebraków. Dogadał się z juniorem, teraz to jego rewir.
Nic mi o tym nie wiadomo.
Ale wiadomo ci, co żebrak zrobi z tymi, którzy wejdą mu w drogę? Czy mam zademonstrować?
Chodź, Fritz. Skoro szef tak uradził, to tak ma być.
Dziękuję, dziękuję, że jeszcze są na świecie ludzie gotowi bezinteresownie pomóc nieznajomej.
Nie do końca bezinteresownie i nie całkiem nieznajomej.
O czym ty... A, poznaję cię. Ty jesteś ten wiedźmin, co ciągał jaskra na dziwki. Gerard, tak?
Geralt, nie Gerard.
A, to przepraszam.
Wytłumacz mi coś. To niby ja ciągałem jaskra na dziwki?
No tak mówił, że zawsze byłam tą jedyną, tylko wpadł w złe towarzystwo twoje tego krasnoluda, co mu zawsze kogut sterczy. I daliście mu zły przykład. Wino kobiety.
I śpiew. To też od nas podłapał. Będę się z nim musiał rozmówić. Vespula ma teraz nową ochronę.
Tak? Niby czyją?
Moją. Mam konkurencyjne ceny.
To zobaczymy jeszcze, jak z jakością usług.
Razem, więc kur... Śmierć za śmierć!
Wszystko we krwi, wszystko. Tyle roboty i na nic.
Nie ma za co, naprawdę.
Przepraszam.
Bierzcie pieniądze i zjeżdżajcie.
To tak nie działa. Vespula ma zapłacić albo dostać nauczkę.
Uznajmy, że udzieliliście jej werbalnej reprymendy, a teraz won, albo to ja wam dam lekcję.
Chodź, złoto to złoto.
Dziękuję, dziękuję, że jeszcze są na świecie ludzie gotowi bezinteresownie pomóc nieznajomej.
Nie do końca bezinteresownie i nie całkiem nieznajomej.
O czym ty... A, poznaję cię. Ty jesteś ten wiedźmin, co ciągał jaskra na dziwki. Gerard, tak?
Geralt, nie Gerard.
A, to przepraszam.
Jak myślisz, gdzie Jaskier może się podziewać?
Pewnie łajdaczy się gdzieś bażant zachrypnięty łajza kłamliwa.
Oho, chyba ci czymś podpadł.
Tym, co zawsze, buchaj od siedmiu boleści. Wrócił do mnie, mówił, że teraz to już do grobowej deski, co? Nakryłam go w przystani, jak łaził pod rękę z jakąś wywłoką. Tego już było za dużo. Wpierw wypytywał mnie o koleżanki z pralni przy łaźniach. Potem to... A, wywaliłam go na zbity pysk.
Ta dziewczyna z przystani. Co to była za jedna?
Mówił, że siostrzenica z Kowiru. Ta, prędzej z Kurwiru. Gorset miała tak ściśnięty, że o małe jej gały na wierzch nie wyszły. Jemu zresztą też, mówię ci, artystka jakaś albo dziwka. Zresztą one po jednych pieniądzach.
Dzięki za pomoc. Słuchaj, jak już znajdę Jaskra, pozdrowić go od ciebie?
Nie, znaczy tak, tylko powiedz, że jest matą, ale mógłby czasem zajść.